Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku pokażę coś dla miłośników rolnictwa. Będzie to kombajn o numerze 8230 Britains od firmy Tomy. Widzicie teraz czerwony kombajn Case IH 8230. Jest on dość duży, porusza się na dwóch dużych kołach i dwóch mniejszych z obrotową osią z tyłu. Na samym przodzie mamy przyrząd żniwny do zboża, który jest ruchomy. Porusza się, gdy pojazd jeździ. Dalej w kombajnie mamy kanał wciągający z ruchomą obudową podajnika. Następnie widzimy dość dużą kabinę dla kierowcy, gdzie w środku znajduje się terminal sterowniczy. Do tej kabiny prowadzą drabinka i przejście z lewej strony. Kabina jest oszklona ze wszystkich stron. Z lewej i z prawej strony znajdują się drzwiczki. Po prawej stronie mamy barierkę. Z przodu kombajn jest oznaczony światełkami, żeby był widoczny. Tutaj mamy również lusterka. A dalej znajduje się zbiornik na zboże. Jest on dość duży. Tutaj w środku również jest drabinka. Po lewej stronie natomiast mamy ruchomą rurę wyładowczą, a z tyłu silnik, do którego możemy dostać się za pomocą wysuwanej drabinki. Cały kombajn wykonany jest w skali 1:32 i przypomina rzeczywiście swój pierwowzór. Jest zrobiony z odlewu metalowego, dlatego jest bardzo ciężki. To może pokażę Wam jeszcze raz, jak poruszać się tym modelem kolekcjonerskim. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta miniaturka kombajnu. Jeżeli tak było, to możecie ją kupić na megadyskont.pl.